A kto to dzisiaj w ogóle gra?
Jak to kto? No, przecież to jest hit wieczoru. Meksyk, Brazylia.
Ech, meksykańskie dziewczęta. A co, przyjdą jakieś?
Nie sądzę. A co ty wiesz o meksykańskich dziewczynach?
Stary, są boskie. Fantastycznie ubrane, z takim smakiem, jeszcze energetyczne barwy, wiesz, takie zwiewne sukieneczki, wiesz, takie boho, wiesz, takie krótkie topy, nie, wiesz. Albo te takie czarne spodnie z takim, wiesz, takim motywem egzotycznym jakby na, no, w tych okolicach.
Co? Jakie? Co czarne? Chyba spodnie chyba.
<laughs> Nie mogę. Stary, ty nie odróżniasz spodni od spodnium.
No spodnią to tam, gdzie z medalami stają.
Panie teoretyk, właśnie a propos sprawa wyszła.
Ale że co?
No, że co? Że poderwiesz którąś, czy będziesz tak teoretyzował tylko?
No oczywiście, że tego dokonam i to z całą tą grupą.
Dobra, to zakład. Kto pierwszy wyrwie? Tylko na sucho, bo ja mam żonę kochającą.
A jak to jest tak na sucho?
No także wiesz, że, ale...
No, okej, dobra, bez szczegółów, to ile?
O stówę.
No.
Wchodzę.
No ja też.
No i start.
Mam na klacie niezły Meksyk. Jesteś zainteresowana? Pokazać? Teraz?
Wtedy, wiesz, poszedłem do tego profesora Skórka. Mówię ci, profesor Skórek to taki...
A wiesz, w co cię mogę połaskotać tym wąsem?
I to jest niesamowite, bo ja do dzisiaj pamiętam wszystkie pytania, które mi zadał.
Zjadłem kiedyś 6 kilo burrito.
Mogę ci przytoczyć. Chcesz?
Nie, nie, dziękuję.
Kolor, wiesz, no doskonale, wiesz, doskonale dobrałaś tutaj takie żabotki, wiesz, wąski, czarny, wiesz, skórzany paseczek.
Tak.
Wiecie, tam mają masę ciuchów, także moglibyśmy wpaść. Poprzymierzamy, ja wam doradzę, przecież no, samych was jakby nie zostawię, <laughs> nie? To co, idziemy?
No pewnie, no.
No, dobra, to proszę, a ja już...
<laughs> Pewnie.
Siwy, niektórzy to mają życie, co?
No, ale że brat Pelego, kto by się spodziewał. Ty mnie nie denerwuj po prostu. Wygrałeś, wygrałeś, dobrze, już tylko bez triumfalizmu, dobrze?
Nie, nie, daj spokój, no to zaraz, wiesz, zaraz będą i...
Aha, teraz się będę znęcał.
Wyrwał najpiękniejsze laski z mojego pubu, jeszcze siedzi smutny.
No bo wiecie, jak to jest, no.
No właśnie nie wiemy, jak to jest.
Słuchaj, no zawsze to samo, nie? Wiesz, no, wiesz, zakupy, ciuchy, no piękne kobiety.
Nie denerwuj mnie.
No mógłbym wam zadać jedno pytanie?
No, słucham. Dawaj.
No bo wiesz, wyobraźmy sobie, nie, że już masz tą kobietę w sklepie, nie, wiesz, podchodzicie, wiesz, do kasy, wiesz, ona płaci, wiesz, wychodzicie i...
Aha. Aha.
No i co dalej właściwie, no?
Ale w jakim sensie?
No co ja mam robić, no? Czy wiesz, w sensie...
O.
<laughs> O, cześć. No, dziewczyny są, byliśmy w sklepie, mają nowe, <laughs> są ubrane.
To jak, Rysiu?
No, ja myślę, że
Meksyk czy Brazylia?
No już się nie mogę doczekać.
Ale stary, jakbyś to powiedzieć, wiesz jak to jest? To jest tak jakbyś okiwał całą obronę bramkarza i po prostu nie umiał trafić w pustą bramkę. Rozumiesz?
A piłkę masz. Przecież.
Chyba, nie?